Hej, cześć, witam w kolejnym odcinku Pillars of Eternity. Będziemy kontynuować w dniu dzisiejszym i na chwilę obecną eksplorację warowni Tygla, gdyż całej nie zwiedziliśmy w poprzednim odcinku. W sumie to nawet nie pamiętam, gdzie byłem. Ale to nic, ruszymy, pozwiedzamy. Tutaj mamy pana, tu możemy chyba ich skubnąć, nic się nie stanie. Mamy tu książkę. Codzienne koronki o dokładności i wydajności. Cokolwiek by to nie znaczyło, pracuj ciężko. Czyli takie przykazania. 9 przykazań. Dobra. Zrobiłem drobny ołtarz. Zrobiłem drobny porządek w ekwipunku. To znaczy przerzuciłem sobie wszystko po prostu do skrzyni. Oprócz tego nic więcej tutaj nie zaszło. Tutaj byliśmy.
We just don't have the manpower.
Okej. Ta mapa przedstawia okolice Zatoki Buntu. Świetnie. Możemy ich skubnąć, ale nie będziemy tego robić. Mamy komendanta, porozmawiajmy z nim więc.
<sighs> Refugees from every corner of the Dyrwood. The dozens getting them all riled up about animancy. At this rate, we'll need twice the soldiers to patrol Defiance Bay. Yes? Can I help you with something?
Okej, komendant Kliwer. Nadciągają tu uchodźcy z każdego zakątka Jelenioborza. Przez dwunastkę wszyscy rozgorączkowali się animancją. Jeśli będzie ich przybywać w takim tempie, będziemy musieli podwoić liczbę żołnierzy patrolujących Zatokę Buntu. Otwiera usta, aby powiedzieć coś do jednego ze swoich ludzi, lecz podążając za wzrokiem żołnierza, dostrzega się przez ramię. Tak? Czy mogę ci jakoś pomóc? Okej. Dlaczego macie za mało żołnierzy?
Fleetbreaker Castle. The High Justice has summoned almost half of my novitiates and more of my justiciars to a keep on the other side of New Heomar. It's not for me to question the High Justice's orders, but it's left us short-handed. And mark me, we're just a couple sparks away from anarchy.
Okej, czyli można założyć, że szykuje się kolejne zadanie. Komendant mówi, przez zamek pogromców floty największy sędzia wezwał niemal połowę moich nowicjuszy i większość justycjariuszy do warowni po drugiej stronie Nowego Heomar. Nie mnie kwestionować rozkazy najwyższego sędziego, ale pozostaliśmy bez ludzi. I zważ na moje słowa, jesteśmy o krok od stanu anarchii. No dobra.
No właśnie, czy nie możemy go zapytać w związku z tym, że tych ludzi przybywa, czy nie może sobie zwerbować większą ilość żołnierzy. Przy większej liczbie rekrutów doświadczeni żołnierze musieliby poświęcić więcej czasu na ich szkolenie, a na to nie możemy sobie pozwolić. Jakkolwiek by nie było, ta sprawa nie powinna cię interesować, ale skoro masz czas mnie o to pytać, to zapewne masz też czas zrobić coś konstruktywnego. Mistrz stali, Dunstan, pracuje wraz z uczoną animantką nad stworzeniem tak zwanych stalowych rycerzy, wojowników, którzy mogliby patrolować nasze ulice, nie wykazując przy tym objawów zmęczenia, nieposłuszeństwa i strachu. Jeśli jakiś prowokator rzuci w nich kamieniem, nie musimy martwić się, że sytuacja wymknie się spod kontroli. Dunstan zaprojektował zbroję, ale potrzebujemy jeszcze wyników badań uczonej. Niestety moi nowicjusze nie są w stanie jej odnaleźć. Vianna mieszka wraz z innymi skrybami w Miedzianych Alejach, a wszyscy moi żołnierze są obecnie zajęci. Udaj się do dormitorium skrybów i spróbuj ją odnaleźć. Gdy zdobędziesz te wyniki, zanieś je do Dunstana, to jego działka. Kiedy dostarczysz mu wyniki badań, może sprzedać ci broń lub zbroję, jeśli potrzebujesz. Dunstan zajmuje się wytwarzaniem i naprawą całego naszego sprzętu. Nie znajdziesz lepszego płatnerza w Zatoce Buntu. Mogę w czymś jeszcze pomóc? No dobra, to ty tutaj dowodzisz? Owszem, przynajmniej tutaj w Zatoce Buntu. Najwyższy sędzia jest przywódcą naszej formacji, ale obecnie stacjonuje w zamku pogromców floty. Moje zadanie polega na nadzorowaniu naszych sił w Zatoce Buntu i utrzymywaniu porządków w imieniu Duke'a. Dobra, opowiedz mi coś więcej o rycerzach. Zakłada ręce za plecami. Jesteśmy jedyną zawodową formacją wojskową w Zatoce Buntu, a nawet całym Jelenioborzu. Broniliśmy miast za czasów Haedreta. Od tego czasu poprawiliśmy nasz trening, a grupa Dundryckiej potwierdzi, że wiele naszych oficerów pochodzi z waleczniejszych jelenioborskich rodów. Teraz to my odpowiadamy za patrolowanie miasta i utrzymywanie porządku. Do miasta napływają rzesze uchodźców z prowincji, dlatego jest to obecnie ważniejsze niż kiedykolwiek. Niestety przysporzyło nam to wrogów, zwłaszcza pośród dwunastki i kilku bardziej przedsiębiorczych rodzin zamieszkujących Zatokę Buntu. No dobra, dlaczego dwunastka jest przeciwko wam? To demagodzy i wierzyciele. Zapominają, że Zatoka Buntu to jedna z największych miast na świecie, a nie jakiś posterunek graniczny. Większość z nich to w najlepszym razie najemnicy, a w najgorszym zwykłe uliczne zbiry. Nie muszę chyba dodawać, że niezbyt przejmują się prawem i porządkiem. No dobra, a jak sprawa wygląda z tymi przedsiębiorczymi rodzinami? Chodzi o ród Deomenelów. Jest to jedna z najstarszych szlacheckich rodzin, a zarazem największa organizacja przestępcza. Głowa rodu, Gedmar, próbuje wykorzystać obecny zamęt, by rozszerzyć zakres swojej działalności. Śledzimy jego każdy ruch, co mu się niezbyt podoba. Okej, kumam.
Czyli mamy kolejną misję Niezniszczalni. Tutaj możemy coś zrobić. No możemy ich teoretycznie okraść. Tu mamy jakąś książkę prawdopodobnie. No proszę, komendant Klewior, ale to żeśmy uratowali tego gościa w sumie. Wypuściliśmy go, daliśmy mu złoto tam wtedy, co był w tych katakumbach na poziomie pierwszym. Nie będziemy ich okradać. No dobra, czyli tutaj byśmy już byli. Zobaczmy sobie, jak chłopaki urządzają sobie posiłki w jadalni. Ok, obraz przedstawia rząd wojowników stojących na blankach. Tutaj nie mamy nic ciekawego. No dobra, tutaj byliśmy, tutaj była ta świątynia. Ok, tu mamy koszary. Właściwie miejsca, w których odpoczywają prawdopodobnie wojownicy Tygla po powrocie z misji. Gruba warstwa brudu pokryta dno bali. Ręcznik zwisający z brzegu strasznie śmierdzi. Ok, czyli to pewnie jakieś miejsce do obmycia się. Dobra, co mamy tutaj? Aha, tu mamy tego Dunstana całego. Z nim żeśmy rozmawiali, z tego co pamiętam. No dobra, tutaj poruszmy z nim ten temat. Komendant Clever powiedział, że pracuje z animantką nad stworzeniem stalowych rycerzy.
So much for his talk of secrecy. I'm building Cleaver's Metal Warriors. He says they're what we need to keep order in Defiance Bay, so...
No i Dunstan odpowiada, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o trzymanie tego projektu w tajemnicy. Tak, tworzy metalowych wojowników dla Cleavera. Twierdzi, że są nam potrzebni do utrzymania porządku w Zatoce Buntu, więc... Wzrusza ramionami i potrząsa głową. No dobra, w jaki sposób ich tworzysz? Ze zbroi i dusz. Już od paru miesięcy naprawiam i wzmacniam zbroję na polecenie Cleavera, abyśmy mogli napełnić je esencją jakiegoś nieszczęśnika. Jeśli ta uczona dobrze wszystko wyliczyła, tchnięcie duszy w zbroję nie powinno być problemem. Ale to nie to mnie teraz martwi. Okej. I potrzebujesz wyników badań, aby dokończyć dzieła. Animantka pracuje nad metodą przeniesienia dusz do zbroi. Właściwe zrozumienie tego procesu ma tutaj zasadnicze znaczenie. Podnosi w górę dłoń. Gdy zwiąże się duszę zbyt mocno, rezultatem są bezmyślne twory, jak cielesne konstrukty z leczniczy dusz, które ledwie są w stanie omijać przeszkody. Podnosi drugą dłoń. Natomiast związane zbyt słabo zyskują nadmierną samoświadomość. Staną się obłąkanymi zabójcami w metalowych ciałach.
No dobra. Czyli nie zgadzasz się z Cleaverem w kwestii stalowych rycerzy? Nie zgadzam się z nim w niemal wszystkich kwestiach i ta też się nie stanowi wyjątku. Stalowi rycerze nie rozważają naszego problemu. Właściwie to nie rozwiążą naszego problemu braku pracy do rąk. Braku rąk do pracy. Może ich nazwać jak sobie chcesz, ale to nie są prawdziwi rycerze. Segalni wtrąca, nie trzeba mieć nosa i tumaka, aby wyczuć tu kłopotu. Grupę, która nie potrafi trzymać się razem, czeka upadek. Dunstan krzyżuje ręce i patrzy na ziemię. Już nie wspominając o innym problemie. Te dusze, które kupił, aby tknąć je w stalowych rycerzy, Cleaver wmawia sobie, że pochodzą od dobrowolnych dawców, ale przecież dobrze zdaje sobie sprawę z sytuacji. Nie bez powodu trzeba nabywać dusze w niezbyt legalnych źródeł. Powinniśmy walczyć z tymi padlinożercami, a nie robić z nimi interesy. Dobra, dość tego tematu. Żegnaj. Zaktualizował nam się dziennik, ok. Tu mamy tego Penhalma, który ma właśnie tą zbroję. Zbroję Osrika, którą mamy mu przynieść z powrotem. Zaraz się zorientujemy. Tu już wszystko, z tego co widzę, przebadałem. Tu byłem, tu byłem, tu byłem, tu byłem, dobra. Ten coś nam może powiedzieć? Nic. Szukasz czegoś, szukam szczęścia. Dobra, teraz w tym momencie wydałoby mi się dosyć słuszną opcją iść i poinformować właśnie Osrika o tym, co udało nam się ustalić odnośnie jego pancerza. Zobaczymy, co on nam powie. Mamy w sumie właściwie chyba tą notatkę, że on przeszedł to badanie animancji pozytywnie. Zobaczmy sobie. Niezniszczalnie, ok, żar wiary. Udaj się do jaskini, to jeszcze nie, to jeszcze nie. No właśnie. No właśnie, pójdźmy najpierw może do tego domu. Ten dom się znajdowały w Miedzianych Alejach, z tego co pamiętam chyba, tak? Tak było. Okej, idźmy więc do Miedzianych Alej. Pójdziemy sobie do gościa, który stwierdzi nam, czy ten papier jest prawdziwy, czy fałszywy i będziemy mieli kartę przetargową, abyśmy mogli podjąć jakieś działania odnośnie tej zbroi. Wszystko za chwilę się okaże. Zauważyłem, że tutaj Eder chce z nami porozmawiać, ale to za chwilę. Tu mamy tutaj zawodników, którym patrzyliśmy już w duszę. Okej. Ekwipunek wygląda bardzo w porządku. Zrobiłem porządek, nie ma nic. Pouzbrajałem ich w najlepsze przedmioty, jakie tylko mogłem. Oprócz tego przyjrzałem się statystykom, bo tam część rzeczy zostaje stłumiona w momencie, kiedy zakładamy rzecz, która w jakiś sposób działa na...
Before venturing forth.
Na statystyki, dobra, idźmy do miedzianych alej. To po prostu one się nie stakują się, tylko po prostu zostaje najwyższa wartość z jednego przedmiotu. To znaczy zakładamy coś, co daje nam 5 do życia, coś, co daje nam 10 do życia, to to się nie dodaje, to nie będzie 15, tylko będzie to 10 do życia, czyli ta największa wartość z jednego przedmiotu. Takie ograniczenie, ale ja wiem, czy to ograniczenie, no tak w sumie to mechanika gry tak to przewiduje i tak to jest.
Have you ever chased a skirt wizard, or do you merely hide behind?
Don't pawn your personal problems off on me.
They will use you, cast you off when it suits them. Never speak another word to you.
Maybe they just don't answer to fiery whore.
Okej, tutaj sobie panowie rozmawiałem, to są takie smaczki, warto to sobie też czasami poczytać, ciekawe rzeczy mówią. Ruszyliśmy trochę z niezłomnym ostatnio właściwie też z tym questem. Okej. Znajdź Viannę. No dobrze, chodźmy więc znaleźć Viannę.
Good day to you.
Szukam Vianny. Lubię Viannę. Cały czas mówi o metalowych ludziach, co właśnie jest dziwne, bo dałbym głowę, że nie jada śnieżnej czapy, marszczy brew. Ja z kolei nie mówię o metalowych ludziach, a jem śnieżną czapę. Tak czy owak, nie ma jej w tej chwili. Poleciała do Daru Ondry spotkać się ze swoją przyjaciółką Bessją. Nie, Klesją. Tak, Klesją. Klesja to właśnie przyjaciółka, z którą miała się spotkać. W Darze Ondry. W domu, nie w łodzi. W pustym domu na północy. W Darze Ondry jest pełno łodzi. Powinniśmy kiedyś skończyć powiosłować. Czyli co, nie ma jej tutaj, tak? Musimy iść do Daru Ondry. No dobra. Idźmy więc. Zwiedzimy sobie kolejną dzielnicę tego miasta. Dar Ondry było trzeba dostać tam przez tą drugą dzielnicę, chyba że uda nam się z mapy dostać. A, zobaczymy. Przejdźmy się w stronę mapy. Przez Zarzewie. Mamy tutaj justycjariuszów. Jest noc ogólnie. Będziemy mogli się dostać do Daru Andry? Nie bardzo. No to cóż, Zarzewie. I z Zarzewia do Daru Andry się przejdziemy. Przy okazji odkryjemy sobie tam wszystkie możliwe lokacje. Zobaczymy, co nas tam czeka. Dar. Tutaj było wejście z tego, co widziałem. Tak jest. Dar Ondry. No to pomału sobie będziemy szli.
No i dobrze, widać, że tutaj tych zadań zaczyna coraz więcej przybywać, jakby nie patrzeć. No nie spodziewałem się, że będzie inaczej. Okej. Idą sobie panowie? No idą. Panie naturalnie. Dawno jakiejś walki nie było. Dobrze by było stoczyć jakąś walkę. Może w darze Andry, Undry, czy jak to się tam nazywa ładnie, coś się wyjaśni. Z walką przynajmniej. Tu mamy ten pałac tych ambasadorów. Okej, idźmy więc do daru Andry. Otrzymujemy sobie jakieś małe punkty doświadczenia. Kwadrans. Wycieczka zajmie. Zobaczymy, a jeszcze trzeba by się udać do tych katakumb i zejść tam poziom niżej, gdyż... No właśnie, tam też jest związane jakieś zadanie. Zaraz będę musiał sobie to przejrzeć. Niemniej jednak najpierw sobie zwiedzimy tą dzielnicę. Zobaczymy, co tutaj nas czeka. Ups. Czeka nas tu, widzę, jakiś pochmurny dzień, tudzież jakieś dziwne rzeczy. Mamy tu uchodźców, okej. Mamy śmieci. W śmieciach ryż. No, ryż jest zdrowy, więc bierzemy uchodźca. Czy coś powie? Jeśli dziedzictwo jest sprawką animantów, to muszą słono zapłacić. Okej. Zobaczmy sobie mapę. Opuszczony dom. No właśnie, tu mamy, kurczę, dużo, dużo domów. Rozpadający się dom, latarnia. Słony maszt. To może być jakaś tawerna. Zobaczmy, co w tym domu nas czeka. W tawernie na pewno też uzyskamy jakieś kolejne zadania. Spotkamy pewnie ciekawych, interesujących ludzi. No dobra, mamy tutaj kogoś. Mamy ćpuna, ćpuna, ćpuna. Co ty tu robisz? To nasze miejsce. Przydałaby się szczypta. Okej, nie będziemy ich okradać. Kilkanaście malutkich stworzeń wije się w garnku. Czyli coś sobie tutaj tworzą. Co, i tutaj nic więcej nie ma? No nie. Mamy taki pusty, opuszczony dom. Tam zaraz obok było drugie wejście do jakiegoś domu. Zobaczymy. W końcu odnajdziemy animantkę. Muzyka. Fajnie, bo każda z tych dzielnic, zauważyłem, ma swoją osobną muzykę. To dobrze wpływa na odbiór.
You must have seen some amazing sights on your way north.
Sure. Pirate cities floating in the archipelago. The mountain halls of these northern dwarves. Plenty.
I haven't been further south than the Dyrwood myself. Maybe I'll come back after I've convinced the Ranginui and see all those things for myself.
I hope you do.
Okej, tutaj mieliśmy rozmowę Kany z Seguani, tak dobrze pamiętam? Sagani. Okej. Przyjrzyjmy się duszom tych dwóch tutaj ludzi.
Zobaczmy, co oni mają tutaj ciekawego nam do przekazania. Zobaczmy sobie drugą z pań. Astuana Haemiel. No, czyli to jest jakaś elfka, rozumiem. Okej. Naturalnie, jeżeli ktoś sobie chce tutaj zapoznać się z treścią tych dusz, tych ludzi, stworzeń, właściwie nie zawsze ludzi, nie ludzi też, to warto sobie zatrzymać i poczytać. Ok, mamy tutaj jakiegoś zawodnika. Mamy tu również złoto. Kolejny ryż. Zagadajmy sobie z niejakim Kolwecgiem. Młodo wyglądający elf patrzy na ciebie z zaskoczeniem. Nie możesz tak po prostu wchodzić do czyjegoś domu. Za kogo ty się uważasz? Okej, kim jesteś? Elfem, który tu mieszka. A teraz się wynoś. Co tym razem? Patrzy na ciebie nerwowo. No dobra, nie będziemy tutaj nic specjalnie z nim robić, gdyż nie możemy specjalnie nic z nim zrobić. Żadnej opcji dialogowej nie ma. Możemy gościa oczywiście tutaj troszeczkę, że tak powiem, kropnąć, ale to nie o to chodzi. Gramy tutaj dobrą drużyną. Jeżeli nikt nam nie zajdzie za skórę, nie będziemy nikogo niszczyć. Okej. Powykrzywiane i brakujące gonty sprawiają, że dach wygląda jak szczerbaty uśmiech pięściarza. No dobra. No właśnie, mamy cztery rodzaje ataków. Odbicie, hard refleks lub wolę. Jest obrona przed tymi atakami. Tu jakiś większy dom. Obóz. Obóz, właściwie zestaw obozowy. Na pewno się przyda. Co mamy tutaj? No proszę, miksturę potęgi. Feningi. Zbieramy. Ups. Do Dwyna. Po wejściu do izby widzisz kilku stłoczonych osób. Kilka właściwie. Stoją w gotowości z bronią w ręku, ale bez jednolitego ekwipunku, jak rycerze Tygla. W centrum grupy jedna kobieta stoi z kiścieniem w ręku nad drugą. Pohukuje na skuloną postać. Masz tu całe stronice badań. Mam uwierzyć, że to tylko notatki? To nic ważnego, przysięgam. To tylko moje notatki. Słyszysz bolesny trzask, kiedy kobieta policzkuje swoją ofiarę. Wiemy, że spotkałaś się z rycerzami Tygla. Myślisz, że tylko oni się liczą w tym mieście? Nie bez powodu nazywają nas dwunastką. No już, nie zamierzam pytać ponownie. Jeden z jej towarzyszących szturcha ją. Kobieta odwraca się i widzi, że się przyglądasz. Oczy jej zwężają. Nie wtrącaj się. No i dobrze, i możemy tutaj sobie naturalnie jej pomóc. Mam tu na myśli naszą animantkę, która tutaj została najechana przez grupę dwunastki, właściwie wysłanników z grupy dwunastki. Zapytajmy się neutralnie, o co tu chodzi. Mocniej zaciska dłoń na kiścieni. Do Dwyna. Nic, o czym musisz wiedzieć. Okej, czyli generalnie sami nas zaatakowali.
W takim bądź danym razie chciałem walki. Oto walka. Aha, tutaj widzę sobie oswojoną antylopę ktoś przywołał. Mamy Dodwynę. Okej. Mamy najemnika, mamy najemnika, mamy najemnika. Dobrze, tradycyjną więc techniką polecimy. Czyli czary, czary. Dobra. Jednego mamy z głowy. Skoncentrujmy się, aha, bo ona jest magiem, więc tutaj sobie stoi. Skoncentrujmy się na kolejnym z zawodników. Naturalnie czary, czary. Jak tutaj ty wyglądasz? Spróbuj przewrócić może któregoś z zawodników. Ty naturalnie też użyj sobie umiejki. Dobra. Udało się go przewrócić. Antylopa. Skoncentrujmy się na tej antylopie. Nie wiemy, co potrafi to zwierzę. Widzę, że Dodwyna już biegnie. To jest wojownik. Pewnie może jakiś kapłan, czy znaczy kapłan, właściwie paladyn może jakiś. No, antylopa widzę jest wytrzymała, chociaż umarła. Okej, weźmy się teraz za tego najemnika. I tradycyjnie... Ups. Dobra, Kana, czy ty możesz generalnie przysłać sobie coś takiego jak... No, jak szkielety. Jeszcze chyba nie bardzo z tego, co widzę. Dobra, tutaj już walka została chyba rozstrzygnięta, mi się wydaje. Weźmy się za tą główną bohaterkę. Jeden z naszych magów otrzymuje razy, więc w takim razie my teraz sobie przyzwiemy. Proszę bardzo. Szkieleciki. Łucznika sobie zostawimy na koniec. Damy jej tutaj jeden cios. Niezłomny też może przecież czarować. W gruncie rzeczy ma czym. Dobra. Zajmijmy się tutaj główną. Kana jak strzeli, to jednak widzę nie ma lipy. Kurczę, muszę się wycofać, bo widzę, że otrzymuję tutaj konkretne razy. Aha, widzę, że miałem mały, delikatny problem. Okej, udało nam się pokonać tutaj tych napastników. Więc Vianna. Vianna ma posiniaczoną twarz, a oczy szeroko otwarte z ulgi i osłupienia. Nie wiem, kim jesteś, ale dziękuję ci. Gwałtownie urywane oddechy przerywają jej słowa. Byłam pewna, że mnie zabiją. Ociera łzę z policzka i krzywi się, kiedy dotyka siniaka. Okej, o co tu chodzi? Co tu się stało?
Idąc tu sądziłam, że spotkam się z przyjaciółką z Republik. Najwyraźniej wpadłam w pułapkę. Potrząsa głową. Dwunastka musiała mnie obserwować od pewnego czasu. Pracowałam nad specjalnym projektem dla rycerzy Tygla, którzy nie zachowali ostrożności, nawiązując ze mną kontakty. Dobra, najpierw zacznijmy od tego, żeby opowiedziała nam o sobie może. Studiowałem animancję w Ozji, w Republikach Walijańskich. Do Zatoki Buntu przybyłam, żeby zapoznać się z tutejszymi postępami w tej dziedzinie. Ale zamiast iść do lecznicy dusz w Paprotnym Brzegu, znalazłam posadę skryby w świątyni Waela. Mam tam dostęp do wielu rzadkich rękopisów, które większość animantów nigdy nie widuje. Wzrusza ramionami. Oczywiście nie mogę się wychylać. Pilnuję, żeby główny bibliotekarz i moi koledzy nie dowiedzieli się, nad czym pracuję. No dobra, odnośnie projektu. Wiąże się on z dość rzadką gałęzią animancji. Nie obraź się, ale bez zgody komendanta Clivera nie powinnam wdawać się w szczegóły. To w końcu jego zlecenie. Śmieje się nerwowo. Widzisz przecież, w jakie tarapaty wpędziła mnie jedna drobna niedyskrecja. No dobra, idźmy więc. Przygryza pękniętą wargę. Komendant Clivier z Bractwa Rycerzy Tygla czeka na wyniki moich badań. Sporo już dla mnie zrobiłeś, ale czy możesz jeszcze mu je zanieść? Trzymałam je przy sobie, żeby nie wpadły w niepowołane ręce, rzecze Vianna. Ale sam widzisz, jakie są tego skutki. Vianna skinieniem głowy wskazuje zwłoki do Dwyny. Zabrała mi je, kiedy przybyłam. Bierze głęboki oddech. Nie musisz na mnie czekać. Sama się stąd wydostanę. No dobra, czyli ona sobie gdzieś pójdzie, rozumiem. Proszę bardzo, mamy taki bonusik tutaj. Interesują mnie te dokumenty. No faktycznie coś mamy, badania Vianny. Na tych stronach znajdują się wyniki badań Vianny nad engwitańskimi technikami łączenia materii z esencją. Wygląda na to, że opracowała metodę w oparciu o swoje studia nad animantami. Na pierwszej stronie widnieje nota zaadresowana do kogoś imieniem Dunstan. No dobra, czyli zabieramy. Możemy Dunstanowi przekazać już te wyniki badań. Jeszcze ten łucznik został, zabierzemy. Nic mi nie będzie, jeszcze raz dziękuję. No nie ma problemu. Spodziewam się, że tutaj w tej lokacji już chyba raczej, chociaż wcale bym się nie obraził, jakby tu jakieś przejście gdzieś było. Tak z ciekawości zobaczymy.
Nice and quiet.
Woda w wiadrze jest ciemna od krwi, ok, czyli przesłuchanie. No dobra, czyli tutaj generalnie trafiła sobie w pułapkę do tego pokoju, ją tutaj delikatnie inwigilowali. Całe szczęście przybyliśmy w porę. Okej, myślę, żeby już w tym momencie zrobić teraz koniec tego odcinka. A w następnym odcinku udamy się i oddamy te dokumenty komendantowi. Właściwie nie tyle komendantowi, co Co Dunstanowi w warowni Tygla w Zarzewiu, czyli zaraz tam się udamy. Tutaj nie będziemy jeszcze eksplorować dalej. Tymczasem ja się żegnam, jestem Arkadiusz, to jest Pillars of Eternity i zapraszam już teraz do kolejnego odcinka, gdzie dowiemy się, co będzie dalej. Trzymaj się ciepło, cześć!